Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang. Bang, bang.
Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo ciepło i serdecznie i pogodnie. Słuchajcie, z tej strony Aneta, dzisiaj jestem sama, szefowa się bawi z bratem właśnie i ja przychodzę do Was z nową propozycją. No jak zwykle, nic nowego, zawsze nowa propozycja. Przed chwilą widzieliście, co dziś Wam proponuję, także wszyscy, którzy mają smaka na to danie, zapraszam do oglądania dalej. Oczywiście witam przede wszystkim witam wszystkich, ale witam również nowe osoby na tym kanale, bo jest Was coraz więcej, bardzo mnie to cieszy. Powiem Wam tylko, że tutaj znajdziecie dania ketogeniczne, także jeżeli interesuje Was temat, obejrzyjcie również inne filmy, bo naprawdę propozycji jest sporo. W każdym filmie podaję nie dość, że przepis, pokazuję, jak wygląda danie, to i macie obliczone całe makro i kaloryczność, także wszystko na tacy. Także kochani, zaczynamy. Zapraszam dziś Was na mój obiad. No i oto, kochani, są moje składniki do mojego dzisiejszego obiadku. Nie przeraźcie się ilością, bo to są proporcje tutaj na 4 porcje. Jak wiecie, ja jestem zwolenniczką dań wieloporcyjnych, dlatego zawsze przygotowuję sobie wcześniej, za jednym razem robię kilka porcji. O tak, także to wszystko jest na 4 porcje, ale dla Was, żeby wszystko było jasne i czytelne, to oczywiście proporcje podam na jedną porcję. Także mamy tak, papryczki, mamy, kochani, tutaj temat bardzo, znaczy bardzo, może nie bardzo, ale często kontrowersyjny. Jeść makaron, koniak czy nie? Otóż, kochani, ja w ogóle nie jestem zwolenniczką skrajności. Uważam, że wszystko jest dla ludzi i nie należy przesadzać. Czasami oczywiście możemy sobie na niego pozwolić, aczkolwiek nie proponowałabym, żeby to było danie naszej codzienności, że tak powiem. To jest produkt, który jest praktycznie bezwartościowy i bardzo mało kaloryczny, także można sobie na niego pozwolić jak najbardziej, ale jednak polecam na co dzień spożywać bardziej wartościowe rzeczy. Dzisiaj mam ten makaron, ponieważ były prośby o przepis z tym makaronem i poza tym to jest danie na szybko, dlatego no jest to dobre rozwiązanie w takich sytuacjach, kiedy po prostu nie mamy zbyt wiele czasu na przygotowanie posiłku, który no zbyt dużo tego czasu pochłania. Także dzisiaj on będzie w moim daniu. Oczywiście ogórasy kiszone, te ogórasy już nieraz Wam pokazywałam. Ja korzystam z tych ogórków, ale oczywiście to obojętnie jakie ogórki kiszone, aby było kiszone. Najlepsze są takie ze swojej spiżarni. Awokado, cebula, podstawowe przyprawy, czyli sól i ja mam pieprz kolorowy, musztarda. No i tutaj głównym składnikiem jest wołowina. Oczywiście robimy zrazy wołowe. Jeżeli ktoś nie może sobie pozwolić na wołowinkę, równie dobrze może być to wieprzowina, karkówka.
Dowolne danie, nie danie, tylko mięsko. Troszeczkę przecieru pomidorowego, oczywiście oliwa z oliwek, no i tutaj mam jeszcze czosnek. Tak jak powiedziałam, to są proporcje, to są składniki na 4 porcje. Podałam Wam na jedną porcję, no i teraz, kochani, działamy. No i kochani, przygotowujemy sobie zrazy. Ja tutaj mam już wyklepane mięso, wyklepane, przeklepane, rozklepane, jak chcecie. No i mam trzy takie większe kawałki i dwa mniejsze, także jak cały czas powtarzam, 4 porcje, no 4 porcje po prostu, dzisiaj robię 4 porcje zrazów. Najpierw posypuję sobie mięsko pieprzem, solą, no to oczywiście myślę, że to nie jest skomplikowana sprawa, zrobienie zrazów, ponieważ po prostu wkładamy wszystko do środka. Smaruję sobie musztardą. Słuchajcie, musztarda do wołowiny po prostu jest idealna i genialna. Świetnie się sprawdza. A do zrazów myślę, że chyba jest, no, powiedziałabym wręcz obowiązkowa. Dobra, cebulka, ogóras, czosnek, no i boczuch. Ja tu sobie postarałam się podzielić wszystko na 5 porcji, żeby mi to w miarę nie na 5, na 4 porcje. Znaczy mam 5 sztuk, ale 4 porcje są, bo dwa są takie chudziutkie, szczuplutkie, takie wiecie, fit, nie? No i teraz po prostu, kochani, całość sobie zawijam i przy pomocy wykałaczki robię coś takiego, żeby po prostu mi wnętrzności, że tak powiem, z tego nie wyskoczyły. No i kochani, tak przygotowuję sobie każdy zrazik osobno. Mięsiwko mam już gotowe, pięknie pozawijane, jak widać wygląda naprawdę obficie, że tak powiem, na bogato. Słuchajcie, ja dzisiaj moje danie przygotowuję w szybkowarze. I teraz chciałabym Wam powiedzieć, dlaczego się zdecydowałam na szybkowar i czy w ogóle go polecam. Pierwsza rzecz, którą chcę Wam powiedzieć, to nie jest żadna reklama, ponieważ nie mam z tego żadnych korzyści. Szybkowar kupiłam sobie sama, także żeby nie było niedomówień i zbędnych komentarzy. Już sobie będę tutaj kroiła warzywka, a powiem Wam, co mam do powiedzenia. Przede wszystkim jest to świetne rozwiązanie dla osób, które cenią sobie czas, a ja jestem taką osobą, ponieważ raz, że nie lubię, a dwa, nie mam zbyt dużo czasu na to, ażeby spędzać go właśnie tylko w kuchni na przygotowywanie dań. Także to jest taki punkt numer 1, dlaczego szybkowar, a punkt numer 2, a może w sumie i odwrotnie, ponieważ moim zdaniem przygotowywanie potraw w szybkowarze jest znacznie zdrowsze. A to z bardzo Z bardzo prostej przyczyny. Po prostu w szybkowarze, jak sama nazwa mówi za siebie, przygotowujemy szybko dania. Wszystko gotuje się szybciej, dzięki czemu zachowuje po prostu swoje wartości odżywcze. Także moim zdaniem jedzenie nie dość, że jest smaczniejsze, bo naprawdę jest, bo już to przerobiłam. Czekajcie, bo mi tu papryczka uciekła. To jest też zdrowsze. Także każdy, kto naprawdę ceni sobie czas i swoje zdrowie również, i kubki smakowe, to ja z czystym sumieniem naprawdę polecam. Można w tym przygotować praktycznie każde danie. No wiadomo, że coś, co wymaga smażenia czy pieczenia, bo takie dania są również, no to nie. Ale na przykład zrazy, które, no sami z doświadczenia pewnie wiecie, że to jest danie bardzo czasochłonne, trzeba obsmażyć mięso, później je gotować bardzo, bardzo długo, ponieważ wołowina musi się bardzo długo gotować w tej wodzie, w której zostaje większość wartości odżywczych. No i musimy tego po prostu pilnować, tak? A to dosłownie no minimum 2 godziny to jest takie bite. Ja w szybkowarze moje danie dzisiejsze przygotuję, no nie mówię tutaj o krojeniu, bo jeszcze z Wami gadam, także to też tutaj jest <laughs> czasochłonne. Oczywiście żartuję, ale w szybkowarze przygotuję 3 albo 4 razy krócej niż normalnie robiłabym to klasyczną metodą. Dobra, jak widzicie, warzywka sobie tutaj kroję. Wielkość oczywiście tu i kształty są dowolne, ponieważ i tak z tych warzyw powstanie fajny sosik, który zrobimy. No i jest ich sporo, bo tak jak mówiłam na początku, no mam 4 porcje. Dobra, ja sobie pokroję szybko. Tutaj jeszcze mi zostało czosnku ze zrazów. Do tego dodam, jeszcze Wam nie powiedziałam, ale napisałam listek laurowy, 2 albo 2 mniejsze. Ok. Oczywiście klasycznie sól i pieprz. Wiadomo, że każde danie możemy na koniec jeszcze sobie przyprawić. Ja dodaję sól i pieprz i tutaj w związku z tym, że jest sporo warzyw, to naprawdę nie trzeba nic więcej. Tak, mało miejsca, ale damy radę. Dodaję oliwę z oliwek. Fajnie, bo w sosie można też bardzo fajnie ten tłuszcz sobie przemycić i on w ogóle w żaden sposób nie jest wyczuwalny, danie nie pływa Ci w tłuszczu, jest po prostu tłuszcz w sosiku pysznym, naprawdę pysznym, warzywnym. Warzywa oczywiście tak naprawdę są tutaj dowolne, warto, żebyście zwracali uwagę, ażeby skupiać się na warzywach niskowęglowodanowych, czyli tak typu marchewki, pietruszki tutaj oczywiście nie dajemy, ponieważ w ogóle warzyw jakich okopowych nie jadamy na tej diecie. Dodam sobie jeszcze czosnek. Świetnie też podbuduje smak mojego sosu.
Ok. Tak w ogóle to jeszcze Was bardzo proszę, ażebyście w komentarzach właśnie napisali mi, czy jesteście chętni na więcej propozycji z szybkowaru, bo ja... Szybkowaru czy szybkowara? Przygotowanych w szybkowarze. <laughs> Bo oczywiście jeśli chcecie, to z przyjemnością dla Was je przygotuję. Dobra, pomieszam sobie teraz tutaj moje warzywka. Do tego dodaję jeszcze sobie odrobinę czego? Przecieru pomidorowego. Jeszcze dla podbicia smaku. I ja dodaję sobie jeszcze odrobinę chili, ale jeżeli nie jesteście fanami ostrych smaków, to ten etap można oczywiście pominąć. Także przyprawy tutaj zgodne z własnymi smakami i gustami. Nie każdy lubi to samo, prawda? Dobra, teraz sobie wszystko zamieszam tutaj, żeby ten przecier pokrył moje warzywa. Tak to wygląda. I z tego będzie pyszny sos. Na wierzch układam sobie moje mięsko. Już się nie mogę doczekać, bo naprawdę to danie uwielbiam. Jest naprawdę smaczne, a mięsko. I właśnie jeszcze a propos, jeśli chodzi o szybkowar, to wiadomo, że nie każdy jest takim genialnym kucharzem, w tym ja, że zawsze każde danie wychodzi i smakuje rewelacyjnie jak w restauracji. Ale powiem Wam, że odkąd zaczęłam używać tego gara, to mój mąż jest bardzo zadowolony i ja też, ponieważ czasami zdarzało się tak, że no niestety zrazy nie były do końca tak miękkie, jak być powinny, ta karkówka również, a w tym naprawdę jeszcze nigdy się nie zawiodłam. I podkreślam, to nie jest reklama, to jest moja tylko czysta, przyjacielska, serdeczna dla Was rada, że jeżeli naprawdę chcecie szybko przygotować i smacznie, to jak najbardziej to polecam. Dobra, teraz wleję sobie tutaj szklankę wody. Ja wlewam szklankę tak, żeby moje warzywa po prostu były wodą jeszcze pokryte. I na wierzch, żeby mięsko nie było takie gołe, że tak powiem, to jeszcze posypię sobie odrobinką soli. Oczywiście, tak jak mówię, na koniec jeszcze jak najbardziej doprawimy, że tak powiem, to danie, więc to nie znaczy, że to jest koniec przypraw. Ale to jak zrobimy sosik, zobaczymy, jaki wyjdzie i będziemy kombinować dalej. Dobra, teraz mój gar sobie zamykam.
To już jest tak naprawdę koniec pracy. Zaraz przygotujemy jeszcze makaron. Zamykam sobie gar. Ja mam tutaj taki klik, musi być, żeby garnek się zamknął. Ustawiam sobie mój zawór na mięso, bo tutaj mam dwie opcje gotowania. Są warzywa, takie ryby, jakieś delikatniejsze rzeczy i mięso. Także ja sobie ustawiam na mięso i teraz stawiam to sobie na mój gaz. Garnek ustawiłam sobie na największym, znaczy nie największym palniku, ale na największy ogień. I teraz, kochani, od momentu jak wszystko mi się zagotuje, bo tutaj widzicie, że nie wiem czy widzicie, tutaj idzie już sobie para i tu jest taki zawór, który musi się zamknąć. Tam teraz pewnie dokładnie nie, o, taki czerwony. I zaraz on sobie, jak ta para będzie coraz większa, to ten zawór się zamknie, czyli podskoczy do góry. I to jest ten moment, kiedy trzeba maksymalnie zmniejszyć temperaturę grzania, tak żeby garnek po prostu był tylko pod wpływem ciepła, ale żeby tam już więcej się, że tak powiem, nie gotowało. No i to danie wtedy w tym momencie zaczyna się przygotowywać. Także czekamy jeszcze moment, zaraz ten koreczek podskoczy do góry, zmniejszamy gaz. Ja odczekuję około 30, maksymalnie 40 minut i moje zraziki po prostu są rozpływające się w ustach. Czekamy na koreczek. No i mamy to, kochani, zawór się zamknął i to jest właśnie ten moment, kiedy sobie właśnie teraz zmniejszam gaz na najmniejsze grzanie i po prostu garnek sobie stoi i no i co? I czeka, aż zaraz go otworzymy, bardzo niedługo. Ja w tym czasie, kochani, zajmuję się już moim makaronem. Rozgrzałam sobie właśnie oliwę z oliwek na patelni i umyłam mój makaron. Ten makaron się myje, najlepiej w gorącej wodzie, ja polecam myć ten makaron. On jest troszeczkę żółty, ponieważ no, jak widzieliście, mój makaron jest z kurkumą, a kurkuma ma bardzo żółty kolor. W ogóle kurkumę bardzo polecam, jeżeli chodzi o dietę, ponieważ ona ma dużo właściwości przeciwzapalnych i jest genialna. Dobra, pokroiłam sobie tu oliwki, których też na początku nie widzieliście, bo właśnie wyciągnęłam je z lodówki. Także już sobie je pokroiłam. Pokroiłam też awokado i wrzucam teraz to na mój tłuszcz. Taka ciekawostka dla osób, które nie przepadają za awokado, bo tacy również się zdarzają. Aczkolwiek nie warto z niego rezygnować, ponieważ to jest genialne źródło antyoksydantów i w diecie w ogóle zdrowych tłuszczów i w diecie ketogennej po prostu jest cudowne. I dla tych osób, które nie lubią za bardzo awokado, dodam, że jeżeli sobie podsmażycie awokado, nawet do jajecznicy, do jakiegokolwiek innego dania, to awokado po prostu zmienia swój smak, a jak dodacie jeszcze troszeczkę soli, to już w ogóle jest genialne. Ostatnio pani w komentarzu Podpowiedziała mi, że posolić awokado czarną solą i ono smakuje jak jajko. Także kochani, korzystajcie, bo to jest prawda, sprawdziłam. Także dziękuję, droga pani. Dobra, teraz mam już podsmażone. Ja awokado uwielbiam, więc to smażenie tutaj nie musi być zbyt, zbyt długie. To dodaję mój makaron. Chwileczkę to sobie podsmażam, dodam sobie moje ulubione przyprawy, a wy swoje. Ja po prostu dodaję trochę soli i pieprzu oraz odrobinę ziół prowansalskich. Mój makaronik jest już gotowy, wygląda tak. To się wydaje, że jest dużo, ale nie jest dużo. I teraz już pokazuję Wam, jak dokończę moje danie, w sensie przygotujemy sosik. Mięsko gotowało się dokładnie 35 minut. W tym momencie już wyłączyłam sobie zupełnie gaz. I teraz są dwie możliwości otwierania tego garnka. Albo czekamy po prostu, aż ten zawór sobie opadnie, ale jeżeli mamy mało czasu, a my mamy mało czasu, <laughs> to po prostu stopniowo sobie tutaj odkręcam ten zawór. Dzięki temu ciśnienie z garnka sobie teraz uchodzi i dojdziemy aż tutaj do poziomu takiego znaczka z parą. O właśnie, teraz możecie widzieć. Chyba słychać, jak to ciśnienie, jakie to jest w ogóle ciśnienie w tym garnku. Dzięki temu właśnie dania przygotowują się znacznie szybciej. Teraz otwieram jeszcze bardziej, tutaj na ten znaczek sobie wskakuję. No i jak widzieliście sobie ten guziczek opadł, czyli w tym momencie garnek jest gotowy, ażeby go już otworzyć. Broń Boże, nie róbcie tego wcześniej, póki ten guzik jeszcze jest na górze, ponieważ jest to dosyć niebezpieczne, a nie chcemy sobie zrobić krzywdy. Zobaczcie, co tam się kryje. Zraziki są naprawdę mięciutkie i delikatne. Teraz sobie wyciągam je już z mojego garnka. Zaraz Wam pokażę, jak one po prostu się aż kruszą. Są tak mięciutkie. Wyciągnę sobie je tutaj, ponieważ teraz przygotuję sobie sosik. A sosik to jest nic skomplikowanego, ponieważ wezmę sobie blender i całość sobie zblenduję, dzięki czemu sos będzie gęsty.
Jeżeli jesteście fanami takich bardziej gęstych sosów, ja teraz oczywiście muszę go posmakować i dodam dosłownie odrobineczkę tylko więcej soli, także no sos musicie sobie doprawić sami. U mnie po prostu tylko troszeczkę soli i nic poza tym. Ok, i teraz sobie wkładam mięsko do mojego sosiku. Superancko. Delikatnie, bo naprawdę aż się rozwalają te zrazy. No i moja ulubiona czynność, czyli nakładanie i jedzenie. A kończąc moją poprzednią myśl, którą zaczęłam i nie skończyłam, to chciałam powiedzieć, że jeżeli lubicie takie gęstsze sosy, to po prostu w tym momencie, jeszcze zanim dodaliście mięsko do sosu, warto sobie dodać troszeczkę śmietany, 30 i podgotować, ażeby sos się zredukował i jeszcze zgęstniał. Ja oczywiście sobie tutaj całość polewam tym pysznym sosem, bo naprawdę jest rewelacyjny. No i kochani, to jest mój dzisiejszy obiad i propozycja dla Was. No dalej, jeszcze tego sosu. Życzę Wam smacznego. Jak dla mnie danie petarda, myślę, że jako danie na święta również się świetnie sprawdzi. Także kochani, jeżeli Wam danie odpowiada, to oczywiście zapraszam tam do oceny tego dania. Jakiś paluszek w górę jak najbardziej mile widziany. Na dzisiaj Wam już serdecznie dziękuję. Liczę również na komentarze, czy chcecie więcej propozycji przyrządzonych w szybkowarze, czy gotujemy mega szybko, czy tylko trochę szybko, czy może jakieś bardziej pracochłonne, czasochłonne i wykwintne dania. Także czekam na Wasze komentarze. Widzimy się już niedługo i do zobaczenia. Smacznego. Pa, pa!